Łe, kim ty jesteś? Jestem Angela. Szukam właśnie chłopaka. Mogę zostać twoim chłopakiem. Ja się nazywam Szymux. Idziemy? Dobrze, idziemy, ale jakoś nas spowolniło. A, ty, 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 ha, ha, ha. A, ty, spowolniłem cię. O, ty, Tofie, Crispos, chodź tu. O, wow, załatwiłaś go, idziemy. No i jesteśmy. Wow, ale to jest ładna chata. Co to jest? Czy to jest jakiś kaszojad? Nie wyzywaj ją, bo cię zabiję. Właśnie, no właśnie, załatwię ciebie, jak Tofi Crispa. No dobrze, dobrze, przepraszam. No, ja myślę, ale uważaj, bo my ciebie teraz obserwujemy. Idziemy do na mojego pokoju się przespać pierwszą nockę. Pik! Możemy... Co to był za dźwięk? Nic, nic. Idziemy. Wiesz co? Mam się ochotę pocałować. No dobra, teraz. No dobra, idę. Ej, wy co ty robicie? No elo, czemu ty wchodzisz? Wynocha mi stąd! Wyprawiasz, a nie masz przypadkiem nic do nauki? Nie? Dobra, jeszcze raz. O, super! Jesteśmy zakochani. O, jaka fajna istota. Weź się przesuń, zerwij z nią, teraz to jest moja. Odczep się, dziadek. To jest moja dziewczyna. No właśnie, nie może od razu ze mną zerwać, więc postanowiłam, że będzie moim chłopakiem.